Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sowa, a to jest Pink Man's Lab. I jest, i jest ze mną mister.
Nie zaczynamy.
<laughs>
Cześć. Siemanko wam wszystkim. Ja jestem mister. A wy?
Eee, to są ludzie i ja mam laga.
A ja mam miecz Flame jeden.
<laughs> A ja mam laga, człowieku.
A ty giń.
Ło!
Ja mam,
Ale miałem schiza. Ej, czemu ja latam?
ja mam potkę na Strange'a.
Czemu ja latam?
Bo jesteś pedałem. Padłeś?
Nie. Ale ktoś mnie zabił.
Chyba ja. <laughs>
O ty człowieku. Nie lubię tej mapy.
Nie znasz jej nawet. Ty chuju. Nie pokonasz mnie.
Srajcie się, kutan gutany.
Sowa to ja, nie bij mnie.
<laughs> A co mnie to obchodzisz?
Pizdo jebana, ty szmato pierdolona. Ty...
Jakie ciekawe.
Jeb ci! Fuck, jeszcze sam się zatrułem. <laughs> O chuj.
No chodź tu, chodź tu, no, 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 no. Bum. <laughs>
Jakim kurwa cudem?
Miksturka. No i czemu mam cały czas truciznę, lol? To nie jest fair.
To jest bardzo, bardzo bardzo.
Wow, jak mnie pizdłeś.
Pizdłem cię. Ty też mnie pizdłeś.
Dobranoc.
Arrivederci Roma. Jakby to powiedziała pani Halina.
Bum.
Nara.
Ej, skończyła mi się trucizna w końcu.
Demony majaczą w oddali ci co ba... Nie, bo zaraz mnie o prawa autorskie pozwą.
Będę cię bił książką.
Nie masz książki.
Mam książkę. <laughs> Trzymam książkę.
Jestem, jestem pierwszy, jestem pierwszy, jestem pierwszy w zabójstwach. Nie dorównasz mi, sowa, sowa, pedale, nie dorównasz mi w tym. Jestem zajebistym koksem.
Chyba ci się jedynie tak wydaje.
O, nie.
Mama cię nie kocha.
Ciebie też i co?
I już ci się powydawało. Jestem pierwszy. Czekam na ciebie. Czekam na ciebie, mój piesku.
Ani słowa więcej. Proszę.
Okej.
Pff, kurwa. Laga zapałem, to nie jest fair.
<laughs> Zabiłem cię.
To nie było fair, miałem laga, to się nie liczy.
A się bije książką. Ej, to jest zarąbista książka.
Jak, jaki ma enchant?
Eee, czekaj, bo typek mnie z miecza chce bić.
Czekaj, to nie fair, ja mam lagi tutaj. Pff, wpadłem w własną dziurę. Jestem epic. Epic Meltime.
Eee, to ma enchant ostrość pięć, uderzenie dwa.
O kurwo.
<laughs> To jest książka.
Ach. Ara? Kurwa.
<laughs> Prawie doleciałem. <laughs>
Aha.
I tak cię rozwalę.
Chyba w snach.
Człowieku, ja jestem w to najlepszy.
No chyba w snach.
No fruń, kobieto.
Ty pizdo jebana.
<laughs> Fruń, kobieto. <laughs>
No pff.
I'm win!
Nie.
No, to to był jakiś filmik na szybko.
Mhm.
Dziękuję za, y, wam za oglądanie. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę.
Jak ja ci zaraz wyrucham, to... to kurwa no. Dobra, ja byłem mister Bossów, to był Sowa Pedał, na razie i cześć, hej.
Na razie i cześć! Yo!